Warszawa! Idziemy do mistera rapera. Obładowani, lód na ulicach. Jak widać, Warszawa. Niby jesteśmy w Warszawie, a we Włoszech.
O, Włochy!
Takie jaja. Ale ogólnie syf, brud.
To jak we Włoszech.
Jak we Włoszech. I nie chciałbym tu mieszkać na pewno.
Na pewno cygany mieszkają.
Wracamy na lotnisko i spierdalamy do Pekinu.
Gleba taki pusty. Jezu. Widziałeś to?
Pekin, wymęczeni jak cholera. 9 godzin lotu.
Szukamy domu.
Szukamy skłotu.
Domu szukamy.
Tak pachnie Pekin. Smog, ale go nie czuć.
No nie zrobiłeś mi zdjęcia, jak spaliśmy.
Jesteśmy już tutaj... Ile?
12.
12 godzin nie wychodząc z lotniska, bo żeśmy spali, taka blazownica była. I tak wyglądamy.
Nic mnie tak nie zrelaksuje jak piasek i woda z morskimi falami.
I morze. Morze oceaniczne morze.
Kiedy będzie się prześlizgiwać między mrożką a tyłkiem,
Między muszlą twoją?
a między muszelkami.
Na razie jesteśmy w Beijingu.
Wróciliśmy z odprawy, trzepali nasze bagaże.
Kurde, patrzyli, czy majtki są czyste nawet.
No i jesteśmy, 25 stopni. Majtki czyste, bez drachy. Jest okej, puścili nas <laughs> w każdym bądź razie.
Po godzinie.
Po półtorej godziny trzepania. No i jesteśmy w Nowej Zelandii.
Tylko nie wiemy, gdzie iść. <laughs> W prawo czy w lewo?
Frodo, gdzie jesteś? Jesteśmy pod Auckland. Tutaj dzisiaj spaliśmy. Tam misiek myje głowę w bajorze. Ptaszyska ćwierkają i pełno kleszczy. Wyszliśmy wczoraj z lotniska o 20:30. I od razu tutaj kima 10 minut od lotniska, taka miejscówka. Jest 8 rano. Tak wyglądamy. Ona gorzej. Ale tak to jest. Miałkudę. Bagno. A jeszcze jedna rzecz, bo o 4 w nocy zaczął lać deszcz. A byliśmy bez tropiku. No i mnie obudziły kropelki na twarzy. I o 4 rano musiałem skakać i to zakładać. I przestało za jakieś 10 sekund. I już nie padało. Idzie matka Teresa z Kalkuty. Kupiliśmy sobie w Pekinie za 45 zł.
A, po przeliczeniu będzie ze 100.
1 liter. 1 liter procent. Pełno kleszcze w namiocie. Także tanio. Misiek właśnie umyła głowę w tym bagnie i zobaczcie, co się dzieje.
I taką małą.
Kawę ma w głowie. <laughs> Chyba że to brud pekiński. Jak myślisz?
Myślę, że twój.
Mój? Mój to jest taki, o, szmateczka i już. Nasz pierwszy autostop w Nowej Zelandii. Ciekawe, co to będzie. Bo na razie się od 5 minut nikt nie zatrzymuje.
Weźcie.
Jesteśmy w szarej dupie w centrum miasta.
Złam synu.
Właśnie tak. Osiołek idzie. Jakaś woda leci. Dziadek się zesrał, bo żeśmy łapali stopa przy lotnisku.
Tam jest w lewo te majtki. Powiedział, że nic nie jeździcie na rowerze.
Powiedział, że się wszystkim trzeba bać.
Nie chodźcie, bójcie się.
I nas kurwa taksówką wyjebał w sam środek pieprzonego Auckland.
I nie wiemy teraz, co robić. Łapiemy się pod górę. Stamtąd żeśmy przyszli. Idziemy z Bartkiem. Z masakra. Z stołami. Z reklamówką. Już mam dość.
W prawo trzeba iść.
W ekscesach w Auckland, w tym mieście wielkim.
Parzy nas piasek.
Pomęczyliśmy się trochę. Chodziliśmy w te i we w te.
Pożyczyli samochód za wszystkie pieniądze.
I w końcu <laughs> żeśmy za wszystkie pieniądze wypożyczyli sobie samochód na tydzień. No i jesteśmy tutaj.
Jezu, jak parzy! A, Jezu, jak parzy!
A w Muszynie że narzekasz na to, że kibel jest zimny. Masz ciepło.
Parzy!
Parzy, parzy.
To tak nie parzy.
Fale są mega, słoneczko. Tego nam było trzeba na dziś. Mówiłaś, że chciałaś poleżeć na plaży, to akurat pada deszcz.
Przejdzie.
Przejdzie bokiem. Tamtym. Leżymy sobie tutaj, bo wcześniej leżeliśmy tam i nas zalała fala. <laughs> Wszystko. Po prostu wszystko nam prawie porwało morze. Dosłownie minutę temu siedzieliśmy tam, ale siedzimy już tu, bo nas fala zalała.
Ale fala nas zalała.
Sobie opalamy nóżki.
Weź te zagrzybiałe nogi schowaj.
Piasek jest czarny, taki czarno-biały, parzy, bo to wszystko wulkaniczne.
Parzy.
I tak wyglądamy, jak na razie.
Jutro będziemy gorzej wyglądać.
Za miesiąc będziemy wyglądać tak. Tak wygląda nasza maździna.
Tak wygląda nasz ser.
Tak wygląda nasz ser z piaskiem. Piasek wygląda jak pieprz, więc można sobie wkręcić, że to pieprz. Będziemy jedli od 2 dni znowu ser z bułką i z keczupem i albo bułkę keczupem i serem.
Albo bułkę z keczupem i serem.
Mycie, pranie i inne takie takie. Jak widzicie, kibelek jest super, więc można zrobić tu wszystko. Całkowicie za darmo. Tam już ubraliśmy ciuchy, tu będę się golił. Super jest. Tak właśnie już żeśmy się oporządzili, to jest nasza fura. Mazda coś tam. Diary? Diary? Jebłaś się w czoło? A czegoś takiego nie widziałem. Autobus zrobiony z ciężarówki. I tam jest szkoła dalej. No i w takich okolicznościach sobie, jak prawie na Hawajach, żyjemy. Wczoraj się goliłem i mnie piecze glasa od tej soli.
Dzisiaj się goliłem.
Dzisiaj się goliłem, o, dzisiaj się goliłem. Nowa Zelandia! Mówi, że się utopię. Ale ciągnie. Następna.
Oj, oj. O kurwa! Witek, czekaj! Ja pierdolę! Kurwa! Jezus Maria! Uuu, mumlawa! Czarne cygańskie stopy.
Kiedy ja się umyję? Jeszcze trzeba się umyć najpierw.
No to tu jest prysznic. Pa, ty też masz cygańskie stopy.
Bo się z cyganami zadaję.
To jest właśnie picha. Tak wygląda. Kurwa, no normalnie jest, zajebiście jest, no kurwa, no jak ma być?
Nie musisz tak wyklinać, taki brudny jesteś.
Brudny jestem.
Nikt nie obejrzy tych filmów.
To jest skała. To jest skała.
Tu jest żona.
Żena. Żona i męż.
Żenada.
Żenada. Wow! Tu jest jakaś zatoczka. Ty, tu też jakaś jaskinia, ale zajebiste.
Jaskinia, tylko ten taki co tam.
No jaskinia jest, taki przelot. No zobacz jaki przelot. Picza. A więc to jest ta picha. Yeah. Dziubnąłbym cię w oko tym dynksem. Z tego już byś nie wyszła.
Ale pierdziulnie.
Wojtek!
To jest niesamowite. Nie ogarniam tego. Naprawdę, zobacz to, pa to.
A tam w tym baseniku wcześniej szliśmy o suchej nodze. Wojtek, kończ już to! Już masz setki tych samych fal!
No nie.
Już masz za dużo tego, kończ to!
I muszę powiedzieć papa.
Powiedz papa!
Czekaj, bo teraz idzie.
A już szło takich setki! Masz już to zdjęcie?
No, mam to.
Masz to?
Tam jest kalosz?
To na pewno jest cały człowiek w tym kaloszu. Już miękki jest.
To jego głowa tam będzie na dole.
No.
Dzięki jest.
O-o.
Ale żeś nas wyprowadziła w szarą dupę.
Jest i nasz Jasiu. Co ty tam znowu strzelasz? Tu z bronią nie wolno chodzić.
A tam nasza plaża.
Ja się. Nic, tylko wódkę pić.
A litr w samochodzie leży. A pić nie ma komu.
Nie ma. Czapkę zdmuchnę.
Wsiołek, ty mi nie spadnij.
Padnę. Nie postaram się.
Bip, bip. Teraz chowasz to wszystko.
Okej. Ja pierdolę, kurwa. Przecież to się prawie przelało.
Już jesteśmy na dole. Trzeba wracać do samochodu i jechać w górki.
Aj, aj, aj. Au. Ale parzy, ale parzy. Nie, teraz już tak nie parzy, ale wcześniej to żeśmy skakali jak orangutany.
Tutaj piecze.
Może jeszcze kiedy tu będziemy kiedyś.
A tu jak są te dwie flagi, to tylko na tej szerokości można pływać.
No.
Ale ludzie coś
I oni to ciągle przestawiają. Wcześniej było tam z lewej, a teraz jest tu.
tam było.
A wczoraj było jeszcze bardziej.
Jak tam, Wojtek?
To nie dzieje się naprawdę. W wielkim mieście po lewej stronie na końcu świata.
Ło, ale masz na busoli.
O, ale na pusoli mam 90. Ale się jedzie się nie dopija się, ale się jedzie się.
I jedziemy sobie.
Zdążymy czy nie zdążymy? Czerwone. Zielone. Jedź. Ech, za późno. Czerwone. Zielone, jedź!
Jedź, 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 jedź. Ej, kurwa.
Już. Zielone.
No, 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 aj. Aż kurde.
Ej, ty, bo ty tak jeździsz.
O, aj. Za późno.
Nawet biegu nie zdążyłeś przerzucić. Czekaj, teraz zaraz będzie twoja kolej.
Ciekawe, czy zdążę w ogóle.
Patrz, ledwo ruszyli i już czerwone.
Nie zdążyłem.
A ten się pcha.
Skurwysyn.
Zielone.
Aż kurwa nie zdążyłem.
Teraz ty, teraz ty. Uwaga.
Jak w rajdzie, na rajdach.
Zielone. Patrz, już na czerwonym pojechałeś.
Aż w dupę jeża.
Będziesz miał mandat.
Ale o co tu chodzi? Bo bez sensu to jest, kurwa.
Nie wiem, nie pytaj mnie. Może żeby rozluźnić korek.
Rozluźnić atmosferę.
No.
Patrz, kutas normalnie.
To jest jakiś...
Patrz, czy to jest kutas przyczaśnięty?
Nie, to jest jakieś zwierzątko.
To specjalnie takie chyba, co?
No pewnie.
A z daleka wyglądało jak jaja z kutasem i tak dyngolił.
Pluszek jakiś. Idź, ty to, wiesz co? Głodnemu chleb na myśl.
No nie no, tak wyglądało, no to co ja poradzę. O, teraz na przykład jak się dyngoli, tak ding, ding, ding.
Idź, to tobie się tylko.